Siema! <laughs> Jak mnie to wkurwia! To znaczy, co mnie wkurwia? To całe miasto i ta mentalność Polaków. Dzisiaj będę narzekał tylko dlatego, że nazbierało się to wszystko i dzisiaj wyleję trochę swoich gorzkich żali na internet. I wiem, że niektórym to się na pewno spodoba, a ja sobie po prostu, że tak powiem, ulżę cierpieniom. Pojechałem dzisiaj do miasta, słuchajcie. Muszę kupić na gwałt jedną i drugą bardzo dla mnie istotną rzecz. To są drobiazgi, rzeczy martwe, które są mi potrzebne, bo zobowiązałem się wziąć coś na swoje barki i muszę po prostu to zrealizować. I co się okazuje, słuchajcie, nie jest to proste, ponieważ jakim dużym miastem jest Wrocław, to takim dużym jest też, jak tu mówiłem, wiocha, pustynia kiedyś, co nie? Że Wrocław to taka duża wieś i nic się nie zmienia w tym temacie. Doszło tylko, że... Znaczy doszło, doszło to, że jeszcze mentalność mamy takiego wsioka, za przeproszeniem, ponieważ jeśli widzę tych wszystkich cymbałów, o których też dzisiaj wspomnę, no to po prostu krew mnie zalewa. Powiem wam jeszcze jedno, bo to już po prostu wkurwia mnie totalnie. Często mówicie na przykład, Zdzichu, po co ty jeszcze jeździsz do miasta, kupuj wszystko w internecie. Pamiętacie, co mówiłem o internecie? Ja muszę mieć coś teraz, na gwałt, mało tego. Obrazek z internetu nie do końca będzie mnie satysfakcjonował yy, na tyle, żebym na przykład sobie mógł podotykać tej rzeczy, zobaczyć, czy rzeczywiście zainwestowane pieniądze będą naprawdę odpowiadać mi w, w kwestii tej rzeczy, którą kupuję, prawda? No i dzisiaj niestety pojechałem do swojego pięknego rynku we Wrocławiu, przeszedłem wszystkie możliwe miejsca za poszukiwaniem tych dwóch rzeczy, które były dla mnie bardzo istotne. Nic nie znalazłem. Mhm. Pomyślałem, pójdę za radą widzów, wrócę do domu, straciłem tylko czas, jeszcze pizgawica wieje z każdej strony. Zamówię w internecie. No i wtedy się okazuje w internecie obrazki, obrazki, coś tam niby znalazłem, też jakiejś rewelacji nie ma. Te rzeczy, których ja szukam, niestety, kurwa, to jest jakaś, nie wiem, Sodoma i Gomora po prostu są tak ciężko do, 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 do nie wiem, no w ogóle. Co pierwsze? Spoko. Rzecz numer A, wyślemy panu w ciągu dwudziestu czterech godzin, góra czterdzieści osiem. Tylko że jutro do pewno, do, dopiero dostaną to zamówienie, więc pojutrze jest jakieś święto, kurwa, w weekend nie wysyłają i ja już to widzę, że za cztery dni to już będzie dla mnie za późno, żeby mieć tą rzecz, rozumiecie? Cholerny paradoks. Nienawidzę internetów, jeżeli chodzi o zamówienia. Natomiast druga rzecz, trochę trudniejsza do zdobycia, trochę motam, wiem, to po prostu wyślemy to panu, ale dziesięć dni roboczych, nie licząc jeszcze weekendów i świąt, czyli w sumie dwa tygodnie. No kurwa. I to są właśnie internety. Ja teraz mam hajs, potrzebuję coś kupić. Nieważne, mogę dopłacić nawet dwadzieścia złotych, ale potrzebuję to teraz. Nie da rady. To mnie wkurwia, bo wszystko to, co mnie w miarę interesuje z tych rzeczy martwych, które chcę kupić, a nie chcę wam specjalnie mówić, bo to mała być niespodzianka, znajduje się w Warszawie. Na Iskołdzie. I po prostu mam przerąbane, bo nie zdążę zrealizować pewnych celów, które zostały mi narzucone. I to mnie wkurwia.
Jak mnie wkurwiają po prostu te internety i te zamówienia, słuchajcie, to się już... No nie wiem, no kurwa, jakbym tak dziewczynę miał przez internet zamawiać, masakra. Tobie się chce teraz, a ona przyjdzie do ciebie za pięć dni, kiedy ty już się sklepiesz piętnaście razy w toalecie. Pff, kurwa! Druga rzecz, która mnie mega, mega wkurwia, to już po prostu są te stare babcie i dziadkowie, którzy wsiadają i wysiadają z tramwajów i autobusów, ale chodzi przede wszystkim o tramwaje. Słuchajcie, miesiąc wstecz skręciłem sobie nogę, tak poważnie w kostce. Przez trzy tygodnie byłem w domu. Praktycznie, jeżeli nie musiałem, to się nie ruszałem z wyra. Nic nie nagrywałem w tym czasie, yy, ale czasem trzeba gdzieś było się przemieścić. Choćby na przykład do pracy w celach wyjaśnienia. Wtedy potrzebowałem, uwaga, takiej kuli. Tak. Mhm. Oczywiście starałem się też chodzić bez kuli, żeby tą nogę przyzwyczaić do ponownego stawania na niej. Czyli żeby też odzyskać, co? Zaufanie do nogi, tak? Ja nie jestem starym człowiekiem, chociaż też już nie jestem pierwszej młodości, więc liczyłem na to, że jeszcze mi się uda zagoić tą kontuzję, tak żebym nie odczuwał tego. Bo naprawdę wyglądało to kiepsko, jak kurwa utykałem jak osiemdziesięcioletnia babka po postrzale w czterdziestym piątym. No ale słuchajcie, kiedy miałem tą nogę skręconą, a trzeba było wsiąść do autobusu czy tramwaju, to nie wybierałem najbardziej ciężkiego wejścia do tego pojazdu, jak to robią właśnie wszyscy ci o tych cholernych kulach, laskach i torbach z Biedronki. Nie dość, że babcia ma na przykład siedemdziesiąt pięć lat, chodzi o kuli, prawda? Tu ma torby, tu jeszcze jakąś laskę, nie wiem po co, parasolkę i ona się wciska w to najcięższe wejście koło kierowcy, gdzie jest wejście dla sportowców, to jest wejście dla sportowców. Są dwa małe, wąskie schodki, podparcie i sru. Ja z tego korzystam teraz. Ale słuchajcie, o ile wejść się jeszcze da, bo wejść y, mogłem szybciej niż schodzić, to znaczy kontuzja pozwalała mi na to po jakimś czasie, że ja już wchodząc nie czułem tej nogi, że mnie boli, ale schodząc nie miałem do niej zaufania i musiałem się jeszcze trzymać poręczy. A teraz popatrzcie, taka stara baba, nie dość, że już weszła przez to cia- ciasne wejście z torbami z Biedronki, z tym wszystkim i się kurwa giba, to jeszcze po prostu jak schodzi, co nie, to już jest problem, bo lecą jej te torby. Ona nie wie, kurwa, przejście jest za małe, laska się zablokowała między szczeliny i chodzi o to, że z jakiej paki za każdym razem, kiedy ja siadam <clears throat> za kierowcą po lewej stronie w tramwaju, wyjście jest po prawej, mam nadzieję, że to wyobrażacie, to za jakie, z jakiej paki ja za każdym razem mam kogoś rehabilitować yy, do tego wyjścia? Babo, wchodzisz sportowym wyjściem, to wychodzisz sportowym wyjściem bez mojej pomocy. Bo potem ludzie się patrzą, dlaczego pan nie pomaga tej starszej pani? No widzi pan, że się męczy. Ale wyjście dla zasranych kalek, proszę pani, jest na środku przedziału. Tam jest takie niższe podejście, szersze schodki, a w autobusach tych niskopodłogowych to są specjalne autobusy niskopodłogowe dla kalek, to żeby sobie mogli z wózkiem inwalidzkim wjechać, a już taka babcia z laską to ma tyle miejsca i tylko jeden schodek, nawet nie, żeby sobie wyjść. To ona tym sportowym wejściem, kurwa, się gnie z tymi schodkami. I to jest kurwiające, bo za każdym razem wybierają te właśnie wejścia. Nie wiem, dlaczego te stare babcie, jak jedzie autobus, już go ma na środku, to ona gnie się, kurwa, koło tego kierowcy, co nie, żeby przez to pierwsze wejście wejść. Tak jakby, nie wiem, chciała mu zaznaczyć, że ja jestem stara, wchodzę, jak będę wychodzić, to niech pan nie zamyka drzwi, żeby mnie nie zmiażdżyć. No przecież kurwa jakaś paranoja. Tak, nie będę dzisiaj wydziwiał i wiecie, rzucał chuj ku. No ale to jest jedna z tych... Jedna, no już druga rzecz, która po prostu mnie irytuje. Ale to jeszcze nic w porównaniu z trzecią rzeczą, słuchajcie, która jest bardzo częsta ostatnio. Po prostu jest multum ludzi młodych, w cudzysłowie, ale są, nie wiem, zapite mordy takie, wiecie, postarzani są ohydni, jeszcze śmierdzi od nich fajkami, jakimś pseudoalkoholem. Tutaj jakiś pseudoszalik, nie wiadomo z jakiego klubu. I chodzą i żebrają o hajs. Sie, siema ziomek, kurde, e, tego, ma złoty pięćdziesiąt, nie będę ci ściemniał, że no, głodny jestem, że to, ale wiesz, zbieram na wódkę. Wiesz, jestem z tobą szczery, wiesz. Masz złoty pięćdziesiąt? Myślę sobie, kurwa, no nie wiem, no. Powinienem nie dawać, wiem, ale myślę sobie, mam dzisiaj dobry dzień. I nie potrzebuję jakichś takich, wiecie, dzisiaj dziwnych akcji. Jestem na mega chujowej dzielnicy. Zaraz podjedzie tramwaj, masz pan złotówkę i odpierdol się. Daję mu złotóweczkę, jakoś, o kurwa, respekt ziom, o jeszcze tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, o kurwa i będę miał wódkę. No i kurwa, wiesz, gadka szmatka. Gościu se idzie, za piętnaście minut reset wanie, kurwa, złota rybka ma coś takiego, że tylko trzy sekundy pamięta zaistniałą sytuację. Podchodzi do mnie znowu ten sam. Siema ziomek, nie będę ci ściemniał, ale zbieram na wódkę. No i wiesz, no i ogólnie kurna, mógłbym ci powiedzieć, że zbieram na żarcie albo na coś innego, ale jestem szczery, zbieram na wódkę. Ja mówię, tak ziomuś, ale ja ci przed chwilą dawałem ostatnie pieniądze, jakie miałem w portfelu drobne. Yo! Mam już tylko kartę płatniczą. Yeah. To jest wkurwiające, ale jest tego coraz więcej, nie? Nawet na rynku wrocławskim był kiedyś taki dowciapny pirat, który sobie wziął kartonik, słuchajcie, taki, wiecie, taki zwykły kartonik, wyciął w nim takie oko i tak: dostanę złotówkę dla jednookiego pirata na wódkę albo na piwo. Aha, ale to jeszcze nie jest tak wkurwiające jak przypadek numer cztery, słuchajcie. Powinienem się przebrać, żeby mniej więcej wam to zobrazować, słuchajcie, i poczekajcie chwilę. Okej, słuchajcie, teraz wam przedstawię tą czwartą sytuację, która najbardziej mnie wkurwia, czyli pseudo-kibole, jakieś kurde chocki, klocki, które coraz częściej spotykam na wrocławskich dzielnicach, a w szczególności w tramwajach i autobusach, ale już na pewno w tramwajach, bo ja często przejeżdżam przez taką dzielnicę, która jest mega, mega obskurwiała. I wchodzą tam tacy pseudokibice, O różnych godzinach, ale przeważnie nocnych i wczesnych porannych, kiedy to się wraca z klubu. I wtedy oni wyglądają mniej więcej tak. Czarna kurtka, czapeczka, szaliczek, kurde. Wraca z klubu wkurwiony na banie. Ludzie się odwracają w tramwaju, co nie, wytygani. Ten wchodzi z kolegami, koledzy opierają się o szybę, rzygają, śpią. A jeden jeszcze, wiecie, chce, ma ochotę zapalić, nie? Zawiesza oko na kimś tam i to wygląda mniej więcej tak. Hej ty młody! Ej ty w czapce, kurwa! Do ciebie mówię tak! Nie udawaj, że mnie nie słyszysz. No chodź tu. Ale mam wstać! Mam wstać! Mam wstać, masz fajkę? Nie masz fajki, kurwa, nie palisz? Sportowiec! <laughs> Henryk, patrz, sportowiec! <laughs> Młody, nie masz fajki? Ale nie pierdol, nie masz fajki? Ale mam wstać! Ale mam wstać! Ale mam wstać! Słuchaj, nie masz fajki, to daj trzy złote. Co? Myślałeś, że dwójkę krzyknę. <laughs> Akcyza poszła po nowym roku. Daj młody trzy złote. Co? Nie masz trzy złote, to masz kłopoty, kurwa. Chłopaki, szykuje nam się robota. Ale mam wstać, młody. Ale mam wstać. Ale mam wstać. Ale mam wstać. Ale wstać. Kurwa, i tak ciągle. I wiecie, i to tak, żeby się działo, to jest sytuacja autentyczna z tramwaju. Ja tutaj nic nie muszę na siłę wymyślać, tak po prostu było. W końcu gościu mówi tak. Ale już wstaję, kurwa, ci zapierdolę, młody, bo mnie już wkurwiasz, rozumiesz? Wkurwiasz mnie już, kurwa. Nie masz fajki, nie masz kasy, to kurwa, kim ty jesteś, kurwa? Nie masz fajki, nie masz kasy. A on też nie ma, nie? Ale chuj. Ale kim ty, kurwa, jesteś? Jesteś, kurwa, nikim, rozumiesz? Komu kibicujesz, młody? Bo mnie już wkurwiasz. Polsce! Jeszcze sytuacja, słuchajcie, numer pięć jest taka też dosyć często, że podchodzą do nas jacyś dziwnie wyglądający ludzie, którzy wyglądają nie za bardzo przyjaźnie, ale okazuje się, że to pierwsze wrażenie nie do końca jest trafione. Oni mniej więcej wyglądają tak, nie? Podchodzą do was. Yy, siema młody, yy, masz może szluga? A masz może złotówkę na szluga? A może masz dwa złote na szluga? Wiesz, gdybyś tam pogrzebał w portfelu i zobaczył, czy może masz może trzy złote na szluga? Nie masz nic, ale na pewno nie masz nic. On mówi, nie masz nic na pewno. Ale powiedz mi, czy nie masz nic na pewno? Nie masz, respekt, ziom, kurwa, nie mam nic do ciebie. Jesteś zajebisty, chłopie, nic nie dygaj. Spoko, pis, ale nie ma problemu, ziom, respekt, dzięki.
To tacy ludzie są nawet, nawet spoko, nie? Chociaż założenie jest takie, że zaraz ta kosa wyląduje w twoim pieprzonym brzuchu. To jest właśnie to. Nienawidzę tego miasta, kurwa. Ale to jeszcze nic. Ostatni, szósty przypadek, kurwa, wkurwienia totalnego to jest wtedy, kiedy ja muszę jechać do pracy, godzina szósta, wsiadam do tramwaju i nagle okazuje się, że wybrałem zły przedział. Nie kanary, nie ekipa z podbitego oka. Cholerny, śmierdzący żul obszczany. Bo niektórzy, wiecie, wchodzą do tramwaju, palą na przystanku, wiecie, tramwaj wchodzi, to i w tramwaju daje fajką, nie? Ale okej, tego się jeszcze da wytrzymać. Czasem siedzę, nagle czuję taki odór alkoholu zmieszanymi z papierosami, z popiołem. Ja myślę, kurwa, ale jebie, ja tak śmierdzę. Obracam się, że się kąpałem z rana. Nie, to ten melepeta za mną siadł, taki śmierdzący. To też jeszcze nic. Najgorszy jest obszczany dziadzio. Ostatnio też była obszczana babcia. Straszne, słuchajcie, wchodzicie i czuć amoniakiem. O kurwa. Czuję, jak mi wróci wczorajsza kolacja, zaraz gardło wleci. O kurwa. Myślę, ale jebie. O kurde, nie wiem, gdzie tutaj tak jebie. A siedzi tam taka menda. Wiecie, przysypia, kurwa. I, i jest oszczana, nie? Widać taką kurwa plamę. Coś tam cieknie po nogawce i wszyscy się, kurde, ku wyjściu kierują, nie? Słuchajcie, i najlepsze są wtedy miny dziewczyn. Wchodzi studentka, nie mam tego, nie mam tutaj, słuchajcie, momencik. Wchodzi studentka, nie wiem, czy to akurat potrzebne, ale steczko, nie? Studentka wchodzi, tramwaj się otwierają się drzwiczki, wchodzi, wchodzi, czuję ten... O Jezu! Już chce uciec? <laughs> Drzwi się zamykają, kurwa. I musi, słuchajcie, musi wytrzymać ten smród, a smród takiego amoniaku, takiego moczu przesiąkniętego jest... To jest najgorsze, co można czuć. Już lepiej czuć żygi albo gówno. Jedno słoika jest lepsze od czucia tego moczu. Bo siedzi taki przyszczany typ i tak se każdy patrzy, kurwa, gdzie ja się otarłem? Może ja śmierdzę, <laughs> kurwa. Obszczanym dziadzią. Trzy razy mi się coś takiego zdarzyło. Wtedy najlepiej jest na najbliższym przystanku zmienić przedział i liczyć, że w drugim przedziale są w miarę kulturalnie zadbani ludzie. No, tylko okazuje się, że kiedy jedziesz w takim smrodzie, to każda sekunda jest jak minuta. I wtedy wszyscy próbują łapać powietrze, jest zima, okna są pozamykane, a te okna nie za dobrze się chcą otwierać i wtedy jest cholerny problem. Trzy razy coś takiego przeżywałem, nie życzę nikomu. Idzie się naprawdę zajebać. I pożygać czasem, wiecie, jak to jest walka psychiczna, to jest jak na kacu człowiek. Nie zżygam się, nie zżygam się, nie zżygam się, otwiera się drzwi, Jezus. Alleluja, można wyjść, kurwa, złapać świeże powietrze i drugi przedział zaliczyć. A, tam jest, kurwa, czysto i świeżo. Na dziś wieczór to o tyle. Resztę dopowiedzą o tyle. Zdrówko?
Ah. I życzę wam w tym nowym roku, bo wam jeszcze tak do końca nic nie życzyłem, wszystkiego najbardziej zajebiście pachnącego. Dziękuję wszystkim za życzenia. Te bardzo mnie cieszą. Zwłaszcza, że tak dużo jeszcze ludzi ze mną zostało, chociaż tak dużo ludzi anuluje subskrypcje. E, to właśnie, subskrybujcie kanał MajsterProjekt. Ten kanał nie kończy działalności, wbrew pozorom. E, na razie przynajmniej. Nie chcę żebrać o subskrypcję, ale jeżeli kanał MajsterProjekt dobije do dwudziestu pięciu tysięcy, pojawią się nowe produkcje <laughs> z Neomaxem. Inaczej, umówmy się, że jak kanał MajsterProjekt dobije do dwudziestu pięciu tysięcy, to ja kupię strój księdza i będę wam odprawiał mszę jako ksiądz Ryzyk. Ksiądz Ryzyk, jeżeli ktoś pamięta taką postać nawiedzonego, skorumpowanego księdza. No. Myślę, że niektórych by to ucieszyło. Także subskrybujcie kanał MajsterProjekt. dwadzieścia pięć tysięcy widzów i ja kupuję strój księdza, który nie jest tani, ale nie jest też jakiś specjalnie drogi. I Spiritus Sanctus zrobimy kilka mszy w stylu księdza Natanka. To jeżeli chcecie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnego razu. West Coast, yeah!